Trzymaj się.
Trzymaj się, myszka.
Raz, dwa, trzy. Myszka też kocie.
Myszka też skacze, ona fajnie umie skakać.
Macieja.
O, daj jej sera, tak.
O, ty, pa.
No jeszcze poskacz z myszką. Pokaż jej, jak się skacze fajnie.
Ta, poka,
Tak wysoko pokaż.
ma, ta babci.
Nie, babci nie ma teraz. Za chwilę będzie babcia. No, idziesz tam jeszcze skakać? Nie. No to robimy przerwę. O, to jego bajka o George'u. Bo ten George jest trochę podobny jest do niego.